Cześć, motocyklistki i motocykliści. Tu W F M Słupca. Zapraszamy Was na zakończenie sezonu motocyklowego. piętnastego października o godzinie czternastej trzydzieści zbierzemy się na targowisku miejskim w Słupcy przy ulicy Ratajczaka. O godzinie piętnastej ruszy parada ulicami miasta. Po czym zapraszamy do naszej siedziby nad Jezioro Słupeckie. A tam, jak zwykle, dobra zabawa, motocyklowy klimat, dużo muzyki, wspaniała atmosfera i pogoda, którą przywieziecie sami, bo na to liczymy. Do zobaczenia w Słupcy. Lewa w górę.
I mierzenie hałasowe i, i hałasowe.
Gumy. No. Golum z mikrofonem. Chyba wszystko, nie?
Tak. Chyba tak, to już pokrótce cały program. No a najważniejsza część później to już będzie tam w środku. No, to pozostanie naszą cichą tajemnicą <laughs> do piętnastej.
Ciao.